Jezus, dobra, udało się. Dzień dobry, dzień dobry, 11 jest czerwca, godzina 7:10. Nie miałam czasu totalnie nic wcześniej nagrać, bo ja, no dobra, nie umiałam się po prostu wbić czasowo, żeby nagrać. Właśnie teraz wychodzę przed dom, bo tam czeka na nas Uberek. Więcej już pewnie ponagrywam na lotnisku. W każdym razie chciałam się z wami przywitać, poprosić, żebyście zostawili subka, jak i również lajka, bo taki vlog to na pewno nie jest codzienność na tym kanale.
Ha. Olcia. Remek.
Jołka.
A tu przystojniak, ja pierdolę.
No ja. No nie.
Ufam na słowo. Jak się czujesz przed wyjazdem?
Czuję się wspaniale, w końcu ciepłe kraje, w końcu wypocznę. Słodka woda w basenach. Słona w oceanie, czy chuj wie co tam jest. Tak, właśnie tak. Dobre jedzenie, <laughs> dobre picie, nawalić się, wypocząć. To jest życie, człowieku.
No i fajno.
Fajnie.
A wy jak przed podróżą?
Może być, może być.
Może być, może być.
Może być.
Boisz się?
Ja nie, skądże.
Nie? Nie boisz się?
Nie ma coś, nie boję się.
A który raz lecisz samolotem?
Tak na oko pierwszy.
Fajno, fajno.
Ale w dużej rozdzielczości nagrywam w ogóle. Czemu jest krzywe?
4K jest ten ustawione, 60 fps. Tak było. Ja nic nie zmieniałem.
Bonjour.
Halo, widać mnie?
<laughs> Widzisz mnie? Widzisz mnie?
A nie lecisz.
Widzisz mnie?
Widzisz mnie? Masz, możesz trzymać.
Tak, to później wieczorem.
Elo. A jest, odpływa.
Nie.
No.
Wow.
Bez kitu.
Wow.
Ej, ja w ogóle jadę, wsiadam do tej taksówki i mam myśl, zapomniałam czegoś, mówię, tak jest koniec, nie?
No.
Myślę, dokumenty mam, pytam się, czy dokumenty podróży ma, nie? No ma. Chyba nie wiem, słuchawek zapomniałam. Ale pobrałam se 3 odcinki Rekruta do samolotu, jak coś. Dzisiaj Wiktoria na to wpadła.
A już jest przetłumaczony? Nowy sezon?
Nie, my trzeci sezon, bo czwarty oglądamy. <laughs>
Zaspoilerować ci?
Nie, uspokój się. A ja oglądałam w ogóle już.
Wiesz, kto umarł?
Ze względu na...
Wiesz co umarł?
<laughs> Zamknij się.
A już to dostał awans?
Nie mogę. Czemu się... Aha, bo ty pierwszy raz lecisz samolotem.
Ja pierwszy raz samolotem.
Masz srakę?
Uwaga, dobra.
Jeszcze nie.
Ja już zacząłem mieć.
A jak ogólnie nastawienie?
Co ogólnie nastawienie?
No, na samolot.
Jak piszę, stresik, stresik, nie?
Jakie masz myśl? Ale jak myślisz, jak...
Może się rozjebie, mam nadzieję.
Ale myślisz, że co to będzie za uczucie?
Jedziemy w taksówce, on siedzi tak. Ja mówię, stresujesz się?
A ty ile razy leciałaś?
Nie.
Dużo.
Ja mam ze Stanów jeszcze.
Ty ze Stanów jesteś? <gasps> Jezus, dobrą se znalazłeś.
Dlatego ci mówię, że... Dlatego mówię ci, mamy nocleg w Stanach.
On się nie znalazł.
O,
Jest. Git. Elo. Ogólnie nic nie nagrałam w domu.
Oj, chuj.
Oprócz tego,
Chłop będzie miał przesrane, chłop ma przesrane, puścił pętlę.
że wzięłam, nagrałam trochę, jak wychodziłam bramą. Mówię tak, siema. Elo. Ogólnie 10:05 mamy lot, kochani. I lecimy do Palma de Mallorca.
No.
Mam nadzieję, że nas przepuszczą ze wszystkim, bo będzie lipa.
Ciebie wypierdolą od razu.
Znaczy jedyne, co się bałam, to tego powerbanka, że wyrzucą.
On może być problemem.
A może być problemem.
Nie sprawdzam.
No. Najwyżej tak zrobimy, nie?
To trzeba...
Dokumenty, dokumenty, kochani, wyciągamy, idziemy do odprawy i
Dokumenty, dokumenty, jeżeli się przydadzą, macie.
jak przejdziemy odprawę, to się zobaczymy, jak nie przejdziemy, to się zobaczymy po wyjściu z więzienia. I możemy iść. Ogólnie przeszliśmy bez problemu kontrolę, z czego jestem...
Co to znaczy bez problemu?
No bo ja se przeszłam, ani se nie zapikałam, ani nie cofnęli mnie z powerbankami.
O, cześć!
No.
O, to tyle zapogadałaś.
Lustro było robione, to sobie pogadałam.
Tak.
Spoko. W każdym razie udało się przejść.
Pogada, ale...
Z dronem nie było problemu, z powerbankiem nie było problemu, ale powiem wam jedną rzecz. Był za nami chłop, którego cofnął ten gość ten i mówi tak: te puszki z piwem to pan wyciągnie i wyrzuci. Chłop puszki z piwem, rozumiecie? Puszki z piwem trzymał w torbie. Pewnie tyskie jakieś. I tak, nie? Dobrze się udało przejść wszystko, nic się z niczym nie cofnęli.
Kuba, to jest to światło.
Przemacali nam dwie osoby. Sprawdzili tymi. Jak to się mówi?
Papierkami.
Papierkami?
Papierkami. Nikt nie miał żadnego nielegalnej rzeczy na rękach, także ogólnie w porządku. Znowu jestem jakieś blisko was.
Kuba.
Tak, słucham.
Kuba.
Słucham.
Ostatnie słowa przed katastrofą.
Przed katastrofą. Na bezludnej wyspie będzie zajebiście. Zrobimy content do Netflixa.
Mamy naładowane 3 powerbanki. Na szybko zbudujemy panel słoneczny. Będziemy je ładować cały czas. A zgrywać nie wiem na co będziemy. Na szybko zbudujemy komputer.
Na statek, co przepłynięcia gdzieś.
Tak. Nie no, w porządku jest. Pogoda nam tutaj pasuje, nie wieje za bardzo, turbulencji nie będzie.
Mam nadzieję.
Jest gicio. No i dobrze. Tam, o, tamten się stresuje, bo pierwszy raz leci.
<laughs> Co? Co?
No, ale będzie w porządku, to nic się nie stanie przecież.
No, będzie G.
O, woda. Czajcie, ile woda kurwa kosztuje na lotnisku?
Ile?
17 zł.
A poszedłbyś do kramy i byś nalał za 50 groszy do butelki, wiesz?
No.
Dlatego ja mam kolę.
O! Tu coś dla Rudej.
Ja nie wiem, jak to jest.
Bo my dzisiaj weźmiemy na hotel. Do pokoju. Będzie git.
Mhm.
O, i żelki mam. A to tą stroną, bo nie można reklamować.
Żelek. Ale mogłabym mieć taką współpracę z Haribo.
No.
Czy ty nagrywasz?
Tak, cały czas. Uśmiechnij się do Adiego.
Cześć, Adi.
<laughs> I Adi teraz wkleja taką małpkę na twoją twarz i puszcza głos. S? Widzisz, masz pomysł, Adi. A, widziałeś to? Jakie profesjonalne przejście. Dobra. Ogólnie ja za chwilę do was pogadam, ze względu na to, że chłopaki będą teraz wyciągać torby. Dojechaliśmy na miejsce, tak jak już słyszeliście, bo nie słyszeliście, więc wam powtórzę, 29 stopni aktualnie jest na dworze. Plan jest taki, żeby dotrzeć do hotelu. A czy dotrzemy do hotelu, czy wy jesteście krzywo? O, tego jeszcze nie wiem, bo na razie nikt się do mnie nie odzywał, ale pewnie musimy po prostu wyjść z lotniska. Ogólnie podróż, w sensie samolotem, była strasznie dziwna. Nie szarpało ani nic tego typu, w sensie nie było turbulencji, aczkolwiek jakoś dziwnie się siedziało. Nie wiem, o co chodziło. No i chyba tak, nie? Chodźcie zobaczyć sobie, gdzie jak... O, chłopaki tu. Tu se próbują wyszukać. Ty znasz wszystkie torby?
Co?
Znasz wszystkie torby?
No, na oko chyba tak.
Na oko.
Uwaga. Czekamy na autobus. Czyli na transfer z lotniska do hotelu. Aczkolwiek nie może się obyć bez jakichś komplikacji, bo naszego autobusu jeszcze nie ma. Więc Albo zaraz zobaczycie content z autostopa, albo wsiądziemy. Ale jest tak ciepło, wam powiem. 30 stopni jest. Jest parno, bo jest parno. Ja mam krótki rękawek, ale jeszcze mam długie spodnie. A, no tak, zobaczycie długie spodnie. Aha, no tak. Tak mogę wam pokazać. O! Długie spodnie. No. I se czekamy, nie? I se czekamy. W międzyczasie możecie dać znać w komentarzu też, czy dojedziemy, czy będziemy musieli sami sobie szukać autostopa. Ale świeci słońce. Jesus Christ! Patrzcie. Uwaga. No tak, no bym się odwróciła. Siedzimy. Siedzimy i siedzimy. Ale tu jest fajnie tak chłodnawo.
Jest klima!
Jest klima.
Zimniutko, milutko.
Zimniutko, milutko. Także siedzimy, mamy godzinę trasy na hotel i drineczek z palemką i basenik.
Zajebista. Dla mnie to jest. Ulala.
Ulala, ulala. Cześć. Ej, ja wiem, że się mi... Jakby, ja wiem, jak wyglądam. Serio, ja wiem, jak wyglądam. Ale spałam 2 godziny w nocy, a od godziny 6 jestem na nogach. Plus dodatkowo samolot, autobus. Wyglądam jak trup. Ale tym się totalnie nie przejmujcie, serio. My właśnie dojechaliśmy i ekipa już poszła się zameldować. Ja oczywiście jeszcze mały papierosek na Majorce i zaraz jakieś jedzonko, drineczek. I później tak naprawdę was wezmę bardziej, jeżeli chodzi o pokój. Chociaż pewnie was od razu wezmę teraz, jak pójdziemy już do pokoju. W każdym razie trasę nad morze mamy jakieś 1,5 kilometra, 2 kilometry. Tutaj mamy basenik, ludzi trochę jest, ale spoko. Mamy pokój numer 1. Oni mają 2, a 122 ma Remek. Wychodź.
No, daj mi sekundę.
To nie tu.
To nie tu.
Tu są, czekaj, przesuń się.
Tu masz 140, 127, 126.
Chyba że to będzie 101. Idziemy, kochani, do pokoju. Do pokoju. Do pokoju. 6, 5, 1.
No idź.
A my dalej.
No idź. Otwieraj i ja biorę ich od razu.
O, to są jeszcze te stare karty.
O Jezu. Ale jebie.
Jezus, ale zajebała potężnie, ty. No i mamy se widok na ten, nie? Na basen. Tu se grają w piłkę, możemy se wyjść bez problemu, słuchaj, z tego. Uważaj, łóżeczko jest, telewizor jest, ja jestem, elo, cześć. No i gitara, nie? Gitara się ma.